Kręcimy, kręcimy, wszystko kręcimy. Wszystkich was dopadniemy i zrobimy mokument dzisiaj jeszcze, błagam. Także słuchajcie, pierwsze pytanie na dzisiaj. Ewa Rakus, ekipa Mokument, please. Gdzieś tam jesteśmy, nie? Razem. Pierwszy wywiad. Jest Robert Kuśmirowski, chciałem przedstawić w ramach wystawy Wunder Art. Joanna Kabala, skąd ten zegarek? Proszę powiedzieć, skąd ten zegarek?
Nie mogę. Z Niemiec.
Marcelo Zamenhof od razu. Dlaczego okulary są przeciwsłoneczne?
Po prostu ściemniły się z czasem.
I Marek Zygmunt, dlaczego jesteśmy dzisiaj w takich fajnych kostiumach perforowanych?
Nie mam odpowiedzi na to pytanie.
O, jest Adam Stępień, proszę bardzo. Białe jest białe czy czarne?
Fioletowe.
Fioletowe i to jest odpowiedź dnia. Na to czekaliśmy.
Rozmach, rozmach, proszę Państwa, rozmach. Jestem fanem rozmachu.
Wunder Art, mokument z apokryfu. Oto część pierwsza, wydarzenie pierwsze. Mokument T V, poproszę. Łapiemy się dosłownie fizycznie artystę. Proszę pana, dlaczego pasek tej firmy właśnie pan zapolerował na ramieniu? Proszę o szybką odpowiedź.
Dlatego, że ropa drożeje.
Ropa drożeje. To jest wypowiedź dnia, na to czekaliśmy, to jest wskaźnik naszego marszu ku niebiosom. Filip Jacaszek, dlaczego dzisiaj nie jesteśmy zapięci odpowiednio? Może przeszyć warunki klimatyczne. To jest właśnie to, to jest to. Kamil Pisarek, proszę.
Centrum sterowania.
Skorpiony czy pajęczaki? Skorpiony. Skorpiony. Leszek Krutulski. Nie, przyciąć ci tą brodę?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. To jest właśnie, to jest to, na co czekaliśmy. Dobra. Tu jest nasz artysta, proszę się przedstawić. No właśnie. I wszyscy wiemy, że praca znajduje się na drugim piętrze. Stefan Kornacki. Bez okularów. Czy może być milcząca, niepokojąca, kłopotliwa cisza teraz?
Zawsze jest udana, kiedy zmierza się w dobrym kierunku.
Słuchajcie, a znajdziecie. Słuchajcie, a znajdziecie. Przemek Hierorando jest tutaj.
Poprzez wzrost.
Powiedz to.
Tam odpowiedzi wszystkie znajdziesz.
Odpowiedzi wszystkie znajdziesz tam. Proszę Państwa, jakże to głębokie, wzruszające, porywające. Ob os. Dlaczego mamy dobrą pogodę dzisiaj?
Tak jest w Gdańsku zazwyczaj.
Tak jest zazwyczaj.
A zatem, ta chwila!
W pionie jeszcze.
Ta chwila właśnie, aby powiedzieć, że otwieramy Wunder Art, MOCKUMENT z apokryfu. Właśnie mija dziesięć lat od nieformalnego wejścia na tą posesję w roku dwa tysiące piętnastym, które tu sobie odliczę. Brawo! dwa tysiące piętnasty, dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty, dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące dziewiętnasty, dwudziesty drugi Wunder Art! To rodzaj filmu lub programu telewizyjnego przedstawiającego fikcyjne wydarzenia, ale prezentowanego w formule dokumentu. Dokument! Z apokryfów! Niech żyje! Czy bardzo się pan boi ostrzy? Czy one się kojarzą nam z jakimś miłym e, egzemplarzem e, jakiejś kameralnej sytuacji?
To nie, to nie do mnie pytanie.
A jak było w Chinach?
Dobrze było.
E, terakotowa armia?
Widziałem.
E, I oni żyją.
Chińczycy, tak. Są tłumy tam, tłumy.
Bardzo mili ludzie mówiący po chińsku.
Bardzo mili.
Bilety.
Wszędzie. Bilety są podpięte pod paszport. Ale tam jest optymizm, wiesz?
Optymizm, nie?
Tak, tak.
Myślę, że możemy razem śmiało z nimi współpracować jakoś, nie?
Jasne. Ja bym bardzo chciał.
Ewa, czy z tobą mieliśmy już setkę? Proszę pani, ile jest pasków na, na tej koszulce wykwintnej, tak?
E, ile pasków? E, ale one się rozchodzą.
Czy one mają związek z miejscem pani pobytu w tej rywierze egipskiej?
E, nie, już wyszłam.
No to Kuba Janicki, proszę bardzo, MOCKUMENT T V. Ile razy, proszę bardzo, ile razy wygrał pan w totka?
Nie wiem, z dwa, ale to jak byłem dzieckiem.
Dobre sumy?
Nie, niestety, raczej, raczej na kolejny los.
Czyli dzisiaj możemy liczyć na kolejną wielką wygraną w ramach tego występu.
Na sto procent.
Tylko wróć! Wróć, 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 wróć! Cały potem, cały potem, cały potem.